Siema! Wczoraj zakończyła się sekcja rapidowa, jeżeli chodzi o turniej w Warszawie i również wczoraj Jan Krzysztof Duda zdecydował się w partii z Alirezą Firouzją wyciągnąć Szewczyka. Dosłownie grał z zawodnikiem, jednym z najlepszych zawodników na świecie i zdecydował się w decydującej partii zagrać otwarcie, które działa na poziomie 800 elo, ale niekoniecznie na poziomie 2800 elo, także zachęcam do oglądania i być może ktoś z Was ma taką lampkę w głowie, że no spoko Tomeczku, ale skąd Firouzja w Warszawie? Jak możesz nam pokazać partię z wczoraj, skoro Firouzja nie gra na turnieju w Warszawie? A mianowicie, Jan Krzysztof Duda jest takim totalnym szefem, że dosłownie kończy grać partię na żywo, idzie do hotelu, odpala swojego laptopa i gra w kolejnym turnieju. <laughs> Rozumiecie to? Jan Krzysztof Duda gra dwa turnieje jednocześnie. On po południu gra sobie w Grand Chess Tourze, a potem gra w Champions Chess Tourze, czyli turnieju przez internet, gdzie grają zawodnicy takie partie, znaczy mecze czteropartiowe, no i kto wygrywa, kto zdobędzie 2,5 punktu, ten przechodzi dalej. Grają tam silni zawodnicy, gra Firouzja. Dzisiaj Jan Krzysztof Duda będzie mierzył się z Keymerem, a jeżeli wygra, no to jutro prawdopodobnie będzie nas czekał pojedynek Duda kontra Carlsen. Także jest co oglądać, wszystko to komentujemy na Chess.com Polska, także zapraszam. Natomiast my już przechodzimy do partii. Żebyście znali kontekst, Jan Krzysztof Duda, jak mówiłem, gra turniej, gdzie trzeba zdobyć 2 punkty w 4 partiach, czy 2,5 punktu. Natomiast on zdobył 2 punkty i czekał nas Armagedon. Armagedon, czyli sytuacja, w której białe mają więcej czasu, ale czarnym wystarcza tylko remis. No i Jan Krzysztof Duda wylosował kolor biały, czy wylicytował kolor biały. Miał on 10 minut na zegarze, natomiast jego przeciwnik miał niecałe 8 minut, więc tutaj gramy praktycznie takiego blica. No i Jan Krzysztof Duda, właśnie zastanawialiśmy się, czy zagra skoczek F3, czy znajdzie coś innego. On zdecydował się zagrać ruch goniec C4 i po ruchu skoczek F6 zagrał hetman F3. Jeżeli teraz ten skoczek kiedykolwiek się ruszy, to dajemy Maciusia na polu F7. W sensie, no wiecie, <laughs> partia teoretycznie mogłaby się zakończyć w ten sposób. Oczywiście to nie jest tak, że Jan Krzysztof Duda liczył na to, że ten skoczek się ruszy i dostanie mata. Bardziej chodziło o to, że Jan Krzysztof Duda wiedział, że gra z Firouzją. Firouzja trochę debiutów zna, ale przede wszystkim chciał chyba po prostu zagrać na taką siłę gry. Chciał go ograć nawet nie w debiucie, tylko po prostu. Także nastąpiło skoczek C6, skoczek poszedł na E2, skoczek poszedł na C3, roszada D3. No i teraz czarne, jak widzicie po silniku, mają przewagę. Nie jest to duża przewaga, ale zawodnicy w partiach klasycznych wolą mieć białymi przewagę, a nie czarnymi. A nie sytuację, w której czarne mają przewagę, gdy grają kolorem białym. No i faktycznie Firouzja zdecydował się zagrać ruch skoczek D4, nastąpiło bicie, bicie, skoczek D5, bicie i bicie. I dla takiego niewprawionego oka ktoś z was mógłby sobie pomyśleć, że no ta pozycja nie może być dla białego dobra. Mamy tyle samo pionków, mamy gońca, który tutaj może stać się obiektem ataku, nasz goniec jest niewyprowadzony i mamy króla w centrum. Podczas gdy przeciwnik ma silnego pionka na polu D4, ma zrobioną roszadę i w zasadzie jest o kilka ruchów od tego, żeby dokończyć rozwój.
Nastąpiło C6, goniec sobie wrócił, czarne zagrały A5, nastąpiło A4, no i w tym momencie Firouzja musi zagrać ruch, jest jeden tylko ruch, który zapewnia mu przewagę. Czy jest on prosty? Moim zdaniem tak, natomiast rozumiem też, że Firouzja nie chciał go grać, ponieważ ten goniec paradoksalnie pełni taką funkcję defensywną. On strzela w jedną i w drugą stronę i paradoksem, jeśli chodzi o gońca, jest to, że on właśnie na takich polach czuje się całkiem dobrze, bo on kontroluje i jedną, i drugą stronę szachownicy. Komputer mówi, żeby zagrać goniec B4. No i teraz po takim ruchu nastąpi wymiana, wymiana, dlatego Janek prawdopodobnie zagrałby król F1 i gramy sobie dalej. Janek i tak chciałby zagrać H4, H5, H6, więc to jest zaproszenie Janka do ataku. Dlatego Firouzja zagrał na spokojnie, zagrał on ruch D6, teraz już nastąpiła roszada, nastąpiło goniec E6, bicie, bicie, atakowany jest hetman, więc hetman sobie odszedł na pole H3, żeby atakować pionka, nastąpiło E5, no i teraz mamy pozycję, którą można powiedzieć, że już się wiecie, zakończył debiut, no i warto jest ją ocenić. I moim zdaniem jest to pozycja, którą dużo łatwiej gra się kolorem białym. Zauważcie, że Janek nie stracił nawet minuty swojego czasu, Firouzja stracił trochę więcej i przede wszystkim będzie łatwo wykonywać posunięcia. Miałem podobną pozycję w partii z arcymistrzem Heberlą na moim turnieju w Niemczech i ja znalazłem poprawny plan. No i ja zremisowałem partię, ale ja to ja. Natomiast skoro ja znalazłem w takiej strukturze dobry plan, Janek tym bardziej go znajduje. Należy zagrać F4 i teraz nasz plan jest taki, że jeżeli przeciwnik tutaj nic nie zrobi, typu, nie wiem, no zagra sobie ruch hetman C7, to my się możemy zastanawiać, czy chcemy kiedyś to zbić, czy chcemy to przepchnąć i atakować G4, G5 i G6, czy chcemy to po prostu olać, zagrać goniec D2, może wieża F3, może wieża F1. Więc czarne stwierdziły, ok, ja nie chcę stać w takiej niepewności, więc zdecydowały się to zbić. No i teraz jaki jest najlepszy ruch dla białego? Kto z was powiedział, że bicie gońcem? Kto z was powiedział, że bicie wieżą? Jeżeli ktoś z was tak powiedział, to niestety, ale nie jesteście tak dobrzy jak Jan Krzysztof Duda, ponieważ najlepsze jest najpierw danie szacha, żeby po odejściu króla zbić. Różnica jest taka, że jak od razu sobie zbijemy, to nie mamy czasu na hetman E6, bo przeciwnik będzie kontrolował tę przekątną i to już jest blisko wyrównania, ponieważ ten hetman tutaj, jeżeli nastąpi wymiana hetmanów, to tutaj ciężko, żeby białe szukały jakiejś gry. Dlatego trzeba zagrać hetman E6 i zbić. No i teraz hetman C8 oczywiście nie działa, bo podstawimy gońca. Także nastąpiło wieża F6, teraz hetman sobie wrócił na B3, żeby atakować już pojedynczego pionka. Nastąpiło hetman D7, goniec wrócił na D2, czarne zagrały H6. Hetman poszedł na C4 z atakiem na pionka, nastąpiła obrona, ale teraz widać, że ta pozycja od strony czarnego, nie wiem jak wy podchodzicie do takich pozycji, natomiast ja już będąc w miarę doświadczonym szachistą, Od na pierwszy rzut oka widać, że coś tu jest nie tak, że wszystkie te białe pola w pozycji czarnego są bardzo mocno osłabione. I oczywiście nie mamy białopolowego gońca, ale mamy hetmana, który może sobie w te pola wskakiwać. Także tutaj nastąpiła jeszcze wymiana, zaraz nastąpiło wieża F1, czarne zagrały król H7, hetman poszedł na D5 i zobaczcie, wszystko jest tutaj pod atakiem. Widzimy ocenę silnika. Nie jest to nic jakiegoś bardzo dużego. To nie jest tak, że Janek tutaj się odwraca i wygrywa partię na ślepo. Ale to jest bardzo przyjemna pozycja. To czarne muszą uważać, żeby wykonywać poprawne posunięcia. Na przykład w tym momencie według komputera trzeba zagrać wieża E8. Niestety, nastąpiło. I tutaj komputer nie był zdecydowany, czy lepiej jest zagrać jakiś goniec F4, czy może chcemy dać szacha i wymienić i próbować grać końcówkę. Nie chcemy na pewno bić tego pionka gońcem, ponieważ po hetman A4 ten hetman się dość mocno aktywizuje, także trochę to by było bez sensu. Natomiast Jan Krzysztof Duda zademonstrował, dlaczego jeszcze parę lat temu był uznawany za jednego z najbardziej agresywnie grających szachistów na świecie. Ponieważ on tutaj zagrał ruch, który według komputera jest niepoprawny. Ale z ludzkiego punktu widzenia Janek ma tę czutkę, gdzie wie, jakie ruchy mogą sprawić przeciwnikowi problemy. Zdecydował się w pozycji, w której on musi wygrywać, oddać materiał. Zdecydował się po prostu poświęcić swoją wieżę za gońca. I po biciu, co jest oczywiście wymuszone, puenta tego ruchu jest taka, że następuje hetman H5, no i jest atak tutaj, jest atak tutaj. I nie ma jak bronić tego pionka, bo po hetman G7 tracimy wieżę i wygrywamy partię. Także nie ma jak bronić tego pionka. I tutaj dość mocno niezrozumiała decyzja ze strony Firouzji. Domyślam się, że to, co on policzył, to to, że jak zagra wieża E5, nastąpi bicie tutaj i szach, to jest hetman G7 i wszystko tutaj się broni i tej pozycji raczej czarnymi nie da się przegrać. Więc zagrał tutaj wieża E5. Okazuje się, że obrona tego pionka była ważniejsza. Trzeba było zagrać hetman E6, może wieża E6. Natomiast po wieża E5 problem jest taki, że Janek tutaj uzyskuje małą, ale jednak stabilną przewagę po biciu i tutaj nie dajemy tego szacha, tylko po prostu bijemy pionka. I materialnie mamy gońca i dwa pionki przeciwko wieży, ale dodatkowo ten król jest bardzo mocno osłabiony. I teraz bardzo trudna decyzja ze strony Firouzji, no bo z jednej strony trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy wymieniać hetmany. Czy taka pozycja potencjalnie jest dla nas kolorem czarnym ok, czy nie? Tu już abstrahuję od faktu, że wiecie, po hetman G7 możemy myśleć o zbiciu kolejnego pionka, więc może hetman E6 albo hetman E7. Chodzi mi o to, że trzeba się zastanowić, czy chcemy iść na taką pozycję. To jest pozycja, której czarne nigdy nie wygrają, a białe mogą grać przez 100-150 ruchów. Te pionki będą sobie powoli szły, król podejdzie, wieża nie ma otwartej linii, żeby jakoś się zaktywizować, także raczej hetmanów nie trzeba, nie będzie chciał czarny wymieniać, dlatego zagrał on hetman G4. No i znowu Janek musi teraz on podjąć decyzję, czy chce zagrać tu i iść na taką pozycję, gdzie te pionki już nie będą szły, bo są rozdwojone, czy chce zagrać pasywne hetman F1.
Janek zagrał najlepszy ruch, czyli hetman F1. Nie wpuszcza tego hetmana, no i teraz powoli będzie poprawiał swoją pozycję wokół króla. Nastąpiło wieża H5, teraz H3 nie można, bo nastąpi bicie, także taktyki są wszędzie, więc goniec poszedł na F4 z atakiem na pionka, <clears throat> nastąpiło hetman E6, hetman poszedł na F3 i teraz Janek tak powoli poprawia swoją pozycję. W tym Janek też jest świetny, gdy osiągnie przewagę, to on wie, kiedy powinien się spieszyć, a kiedy spieszyć się nie musi. Także nastąpiło wieża H7, poszło B3, żeby mieć potężne pionki. Zauważcie, to jest zmutowane wiaderko z Minecrafta. Nie wiem, co by się stało w Minecrafcie. Nie, nie można w Minecrafcie ustawić czegoś takiego, bo jest 3 na 3. Nie wiem, nigdy nie grałem w Minecrafta za bardzo, ale mamy tutaj takie coś. Także wieża F7, no to H3, na spokojnie. Hetman F6, szach, tutaj i G3. I zauważcie, na przestrzeni kilku ruchów jeden pionek się poprawił, drugi pionek się poprawił, trzeci pionek się poprawił, hetman się poprawił, a czarne nie mają jak zrobić progresu, bo tu nie ma otwartej linii, po której czarne mogłyby atakować. Także nastąpiło B6, król G2. Czarne nie mają za bardzo posunięć. Czarne spróbowały dać wieża G7, natomiast teraz po prostu hetman F5, no i kolejna decyzja. Czy przeciwnik będzie chciał iść na taką pozycję? Prawdopodobnie nie, bo o ile dwa pionki były dużą siłą, tak trzy pionki to są o jeden większą siłą. Więc nastąpiło wieża F7, teraz znowu Janek nie chciał bić, bo pewnie nie był przekonany, czy to będzie wygrana. Poza tym przeciwnik ma poniżej 2 minut, więc z hetmanami będzie grało mu się ciężej. Hetman poszedł na D5, nastąpiło wieża D7, no i Janek leci. H4, król G7, H5, ten pionek zabiera kolejne pola wokół przeciwnego króla. No i po ruchu hetman F7 nastąpiło hetman G5, król H7, kolejny szach, król G8, goniec D6. No i zauważcie, wszystkie figury atakują króla przeciwnika, więc z braku laku czarne spróbowały jeszcze się obronić, ale w taki sposób się obroniły, że po hetman F8 Jan Krzysztof Duda zamatował swojego przeciwnika. Zamatował go, pomimo tego, że zagrał debiut, który jak wygracie, to przychodzi wam jakiś łysy chłop i mówi, że tak nie wolno grać w szachy. Janek pokazuje, że można i że w zasadzie każdy debiut na niskim czasie można grać, dlatego ten turniej ogląda się fajnie, ale jeszcze fajniej pewnie będzie oglądało się dzisiaj turniej w Warszawie, ponieważ będą to blice, zawodnicy będą grać bardzo szybko, więc zapraszam was na czeską Polskę, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!